No to co? <laughs> Witamy Was wszystkich bardzo serdecznie i mile w kolejnym filmiku, tym razem nie z nad wody.
Nie z nad wody, tak.
Yy, jesteśmy dzisiaj w sklepie Miętus i będziemy sobie chodzić i patrzeć, co mają nam wędkarzom do zaoferowania. Także chcemy Wam wszystkim ogłosić, że zaczynamy z nimi współpracę. Od przyszłego miesiąca będziemy robić dla nich filmiki. No, można powiedzieć, że już dla nas. No i jesteśmy dzisiaj w sklepie i zobaczymy, jak to wszystko wygląda i pochodzimy sobie trochę po sklepie i pokażemy Wam, jakie mają
Jaki mają asortyment.
asortyment. Na wstępie tutaj mamy jakieś ciężarki z Foxa. Wszystko to jest fajnie posegregowane w takich pojemniczkach. Proszę bardzo. Taki. Nie jestem za bardzo karpiarzem, ale rzucić by było fajnie takie ciężarki. Tutaj też mamy. To jest naprawdę. O, tutaj na wiosnę pokażemy Wam jakieś koszyczki. Proszę bardzo. Naprawdę fajnie opisane. Wiadomo, wszystko jest na stronie. Tylko tak patrzymy, ale fajne koszyczki. Jakieś foremki z Matrixa. Co tu jeszcze mamy? No jest naprawdę tego. Na razie metody. Metoda na głoda. Metoda na głodnego kar... Idziemy dalej. Patrzcie, ile przynęt. Wiadomo, nie będziemy wam wszystkiego pokazywać, bo jest tego dużo. Na razie tak chaotycznie chodzimy, dopiero za chwilę się jakoś ogarniemy w temacie. O, widzicie, patrzcie, ile pudełek jest. Pełno, pełno sprzętu. No, a tutaj jesteśmy przy jakichś torbach.
Sekcja bagażowa.
Tak, jakieś torby. No wiadomo, to nie jakoś tam konkretnie, ale
Ale marki premium typu Anaconda.
jest Anaconda, jest Prologic, także jest zabawa. Popatrzcie, ile tam tego wszystkiego jest. Wiadomo, nie będziemy wszystkiego pokazywać. O, tutaj mamy jakieś kuleczki z nasza. Koledzy karpiarze powinni się cieszyć. Dość popularne. Proszę bardzo, taki pierwszy wziąłem sobie do ręki z nasza, z Kopexa, Squid. Torba Shimano.
No ty, Peszku, co byś najbardziej chciał zobaczyć?
Ja wszystko, ja chcę.
Wszystko wędkarstwo.
Wędkarstwo.
Żeby tylko było wędkarstwo, nie? <laughs> Mamy dajmy taką reklamy.
Z czym się można podzielić, to na pewno tym widokiem.
O, proszę Państwa, zobaczcie. Uwaga, wchodzę. <laughs> Proszę Państwa, patrzcie, ile kołowrotków. Proszę zobaczyć tutaj kołowroteczek Shimano. Jak on się nazywa? Jaki to jest?
To jest Aerotechnium M G S czternaście tysięcy X T C.
Także.
Fajna jest ta oscylacja w nim, bo trzeba, no po prostu szpula chodzi, trzeba tyle dużo razy przekręcić na tej wolnej oscylacji, żeby szpula zeszła na samą górę i do dołu.
Mhm. Mhm.
Nie? Ale to się, to się łączy fajnie z tym równym nawojem i tak dalej.
Ciekawie. No ale widać, że to no, oni robią przerzutki, no to oni nie mogą robić, kurde, yy, złych, nie?
Dokładnie. Tak to wygląda.
A design fajny.
Można powiedzieć, że to jest no, najwyższa półka Shimano na ten moment, jeżeli chodzi o karpiowy kołowrotek.
Mm.
Można cenę pokazać.
Pra, prawie, prawie trzy klocki.
<laughs> No, prawie, prawie trójka. No ale porównując na ten moment do... To jest też w sumie dziwne, bo na ten moment...
Pokaż no. Posłuchajcie, jak on.
No i porównując do Daiwy, do Basiara, który kosztuje pięćset, praktycznie no Shimano ten kosztuje pięćset, a można sobie tym zakręcić, zobaczyć, że jest...
Ile kosztuje? Proszę zobaczyć. Dwa kołowrotki, to jest Daiwa, tak?
Tak, to jest Daiwa.
Z Daiwy i z Shimano. To zobaczcie sobie. Ten Daiwy kosztuje pięć klocków, także to niektóry by auto za to kupił. <laughs>
<laughs> A chodzi dużo gorzej, szybko chodzi szpula, także okropnie jest taka, no strasznie się wycenia Daiwa, jeżeli chodzi o
No. Nie, lipa. A, a zerkniemy, a zerkniemy tego. No, no ten to jest Mercedes wśród kołowrotków.
<laughs> główną oś. Jak ściągniemy szpulę, ona jest całkowicie wzmocniona, na on, to ona ma szesnaście milimetrów. Także producent też nie podaje maksymalnej siły hamulca, ale myślę, że przy takim kołowrotku możemy przypuszczać, że będzie to około osiemnastu kilo. Tak myślę, takiej maksymalnej.
Hmm.
Także
Także co to mamy za kołowrotek?
DAM Quick Combat dziesięć tysięcy rozmiar.
To jest sprzęt typowo pod suma, można powiedzieć, nie?
Tak, typowo sumowy. Posiadamy ten kołowrotek my jako jedyni w Polsce. Jest to stary Combat. Ten, co już był kiedyś, to wyszedł chwilowo z produkcji. Został wznowiony, że tak powiem, specjalnie tylko dla nas. Także tak, tak się prezentuje z bliska.
Wygląda jak taki zwyczajny kołowrot, kołowr, kołowroteczek, ale jest w nim potencjał moc, nie?
Tak, szpula ogromna, dokładnie. Mocny hamulec, bardzo głęboka szpula. Szpula można powiedzieć też, że tak bardziej tak typowo sumowa, bo ona nie jest na tyle wysoka jak przy kołowrotkach karpiowych do rzutów, tylko właśnie chodzi o to, że jest bardziej, bardziej, bardziej głęboko.
Mhm.
Ona jest szeroka, szeroki tak samo, szeroki rotor, wszystko, więc myślę, że kabąk jest tak samo chyba grubszy, wzmocniony.
Zakrę zakręcę. Jak na taki duży kołowrot, to wcale nie jest ciężki, nie?
No nie jest właśnie.
Hmm. No to zobaczcie.
Fajny, typowy kołowrotek do stacjonarnego łowienia sumów, jak dla mnie. No jeden, tak myślę, że w przedziale tam do pięciuset złotych to myślę, że I też dużo nie kosztuje.
Ile? Ile cena?
Chyba dwieście dziewięćdziesiąt siedem złotych bodajże.
To zobaczcie, dwieście dziewięćdziesiąt, no powiedzmy trzy stówki za taki.
No, powiedzmy, że trzysta złotych.
To nie jest, kurczę, za kołowrotek sumowy, a jest naprawdę porządny, no i
Zapas mocy też jest.
No dokładnie. Bo wielu ludzi właśnie pyta, czy to jest ten faktycznie ten stary kombat, co był, więc możemy potwierdzić, że jest to faktycznie ten, co był kiedyś.
czyli sprawdzony. Wiadomo, że stare rzeczy są sprawdzone, jakoś tam obyte i no te nowe rzeczy to niekoniecznie teraz.
Sprawdzony.
Nie no, no widać, że jest masełko, nie? Zobaczcie, jak w moich rękach wygląda, jest, widać, że jest masywny, ale nie jest ciężki, także pod suma no jak najbardziej. No my nie łowimy sumów, ale może kiedyś. <laughs> No.
Zawsze trzeba spróbować. No i super, zawsze coś jest fajnie. Ja sobie go od razu zostawię nawet na wystawie już, żeby tak mieć.
Zobaczcie tutaj Quick Combat.
Jeszcze mi tam informację można dodać. Mniej więcej ktoś też będzie widział łożysk.
No właśnie.
Jak to wygląda? O, super.
Jakbyście chcieli sobie zobaczyć jakieś sprzęty, no to możecie pisać w komentarzach, to możemy przyjechać i możemy wam coś o czymś opowiedzieć, czy jak służymy pomocą, jeżeli byście coś potrzebowali wiedzieć. No tutaj na pewno to jest z Abu. Yy, dobra cena za dwie gumy masz trzydzieści trzy złote, także no wydaje mi się, że za takie duże gumy to nie jest wcale jakoś bardzo drogo, a jest to Abu, nie? Jest to, no na duże szczupaki to jest to na pewno sztosik. Tylko że oczywiście trzeba mieć do tego wędkę, nie? Jeżeli oczywiście mamy mniejsze wędki, no to możemy tutaj coś pokombinować z mniejszymi przynętami, nie? Że nie mamy castingu. Tutaj jest jakaś fajna, śmieszna opcja. O.
Przynęty od razu w zestawie.
Z Berkleya, ale takie śmiesz, śmieszne. Śmieszna ta rybka przypomina jakąś taką welonkę czy coś. Tutaj mamy nóż do filetowania karpi. Też można kupić. Tego miesiąca zapraszamy. <laughs> O i y, klasyka, od tego zaczyna, każdy zaczynał rurkę antysplątaniówki. <laughs> O, to jest, ile to kosztuje? Ja to muszę mieć. To sobie muszę kupić.
Co to jest?
Yy, na podbierak, wiesz? Tylko nie ma innego. Bo sobie to muszę kupić, bo podbierak raz, dwa. Przypomnij, że mi, żebym to sobie wziął. Przyszedł to. Nie przypomnij.
Będzie opcja do podbieraka, no nie?
Tak, tak. I te jakieś atraktory. Tutaj mamy nasze klasyczne, tylko to wszystko duże, bardziej pod trolla, ale tu jest fajna przynęta. Yy, piękny slider. Naprawdę nie kojarzę tego modela.
To jak już jesteśmy przy Salmo, to może weźmiemy e, kamerkę i zabierzemy widzów do Mekki Salmo.
Tak, tak.
Tutaj mamy taką piękną ściankę.
Proszę zobaczyć. Widzieliście kiedyś, jak człowiek obsługuje się woblerami z Salmo?
Tutaj są jakieś poperki. No naprawdę. Tu jest ciekawa rzecz. Yy, nie widziałem nigdy takiego dużego smużaka.
Big Mama Bonito.
Bonito, no. To jest na, na basy, nie? Z powierzchni, ale to u nas nie ma, no ale czekaj, czy do, do takiego by ci przywalił jakiś oks czy coś? Bo <laughs> zobacz, jaki to chyba.
Hmm.
No. Ale kurde, tak coś jak
Jak wrażenia?
No i co, proszę Państwa, jesteśmy już po wizycie w sklepie, także zachęcamy wszystkich do zakupów, no bo naprawdę jest to flagowy sklep, jeżeli chodzi o wędkarstwo, posiadają duży asortyment, spina gruntowe, na spławik może mniej, ale my tak na spławik jakoś nie łowimy dużo, także naprawdę są fajne rzeczy, fajnie poukładane, no i no tylko, tylko <laughs> kupować, nie? No i tutaj mamy dla Was prezent, dostaliśmy na testy nowe podbieraki Fox Rage'a. No i w najbliższych yy, tygodniach postaramy się je wypróbować dla Was i zrobić o nich recenzję o tym nowym, nowym produkcie. Jest to nowy produkt, także dopiero pojawił się, także będziemy go reklamować i testować i, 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 i wszystkie inne takie.
Staramy się wybierać raczej sprzęt, który posłuży lata, nie?
Tak, tak, na pewno. Yy, no i zapraszamy Was też na stronę internetową, na internetową i na YouTube sklepu Miętus. Będą się tam też pojawiać filmiki z naszym udziałem, także możecie sobie śledzić drugi kanał, na którym będziemy się pojawiać regularnie. Podejrzewam, że będziemy pojawiać się tam regularniej niż na A D H D, także powinno być fajnie i śmiesznie, także zapraszamy. Pięć.